Dobra, to aż muszę wam pokazać, więc ten będzie z komentarzem, live commentary. Pobawiłem się w to, w jaki sposób jest liczony damage i jako, że zrobiłem dzisiaj ten debuff system, to na jego podstawie to jest zrobione i uważam, że zadziałało fenomenalnie. No to tak, po pierwsze Hitstun Showcase. Dostają damage, hitstunik, siedzi, jest reakcja. Są bardziej kiteable, jeszcze im nie zmieniłem speeda, ale hitstunik sobie siedzi, jest super. Teraz w sumie dam się zabić i zrestartuję. I pokażę wam główne zmiany dotyczące tego, jak trackowany jest damage i jak one wspomagają istniejące playstyle. Mamy Freeza i mamy Toksynę. Toksyna nie zadaje damage'a on hit. Aha, tylko żeby jeszcze hitrec wszedł. To już w ogóle by było super. Zadaje 0 i daje dotę tick damage po 5. Freeze też nie zadaje teraz damage'a, po prostu stopuje agent. I teraz tak, możecie zauważyć, że toksyna nie stopuje, nie daje hitstuna, bo minimalny hitstun na melakach to jest 10. Więc omijamy tym jakby problem, że słabe doty hitstunują i stunlockują. Ale mamy Freeza, więc dodałem komponent, który rozbija przeciwników, którzy są sfreezowani. Freeze unfreezuje przeciwnika i zadaje mu potrójny damage, jeżeli dostanie jakikolwiek damage w trakcie freeza. Więc melaki padają na hita, jak będą bardziej tanki przeciwnicy, to sobie będą zdychać wolniej, ale still będą się odmrażać, jeżeli dostaną wystarczająco damage'a. I dlaczego wystarczająco? Bo dodałem komponent, że jeżeli damage threshold nie jest przebity, to freeze nie dubluje i nie unfreezuje. Więc freeze jest typowo buffem pod playstyle duży single damage, tyzy wy te eksplozje, to będzie się dublować fajnie, tutaj będzie działać. Zwłaszcza, że freeze pozwala ci na setupowanie tej eksplozji. Drugi spell, który dostał modyfikację pod kątem tego damage'a i obliczeń jego, to jest Acid Bottle. Acid Bottle teraz nie bije damage'a bazowo, tylko slowuje. Z tym slowem będę musiał się pobawić, jak on będzie sobie tam działał, whatever. Ale Acid Bottle dubluje damage zadany z czegokolwiek dla przeciwników znajdujących się w tej strefie. Więc nawet nie wiem, czy nie zwiększył tego slowa, żeby było prościej ich tam trafiać. Ale jak rzucimy sobie Acid Bottle, to on toksynę też będzie multiplikował, tak długo jak gość jest w środku. Cały damage jest multiplikowany na przeciwnikach w środku Acid Bottle'a. Dziękuję za prezentację.